A w dzisiejszym odcinku, co ma większy sens? Strona internetowa czy aplikacja mobilna? Strona OnePage dla jednego z komitetów wyborczych startującego w wyborach samorządowych. Drobna awaria w formularzu zgłoszeń zwrotów, który został odpalony w zeszłym tygodniu. W jakim czasie klienci podejmują decyzję o współpracy przy tworzeniu strony internetowej. Bardzo ważne spotkanie z administratorem serwera jednego ze sklepów, który obsługujemy. Problem ze spamem na PrestaShopie. Przygotowanie się do nagrań filmów oraz zapytanie o stronę internetową z W C A G dwa kropka jeden. A ja płynnie przechodzę do następnego tematu. I czerwone. Kolejny punkt z, kolejny punkt z, no, kolejny punkt z wczoraj czy przedwczoraj. Od, hmm, kolejny punkt z wczoraj lub przedwczoraj. Cześć, witajcie w poniedziałek. Dzisiejszy film jest na podstawie wczorajszego telefonu od pana, który dzwonił, że potrzebuje aplikację mobilną, ponieważ ma pomysł na biznes, ma pomysł na pasywne zarabianie. Nie wchodząc w szczegóły samego pomysłu, a bardziej skupiając się na tym, czy lepiej wybrać aplikację mobilną, czy lepiej stronę internetową albo platformę internetową, która może być napisana w technologii P W A, która znowu to umożliwi po prostu zainstalowanie skrótu do aplikacji, do strony na ekranie smartfona, tak że użytkownik nawet nie będzie wiedział, że nie korzysta z natywnej aplikacji mobilnej, tylko korzysta z wbudowanej przeglądarki. Całe zagadnienie należy rozważyć na dwa sposoby albo z dwóch punktów widzenia na nie spojrzeć. Pierwszy sposób to jest oczywiście, no, co jest lepsze, aplikacja mobilna czy strona internetowa? Poprawna odpowiedź to zależy. Czego wszyscy nie lubią, bo wolelibyśmy mieć prostą odpowiedź albo w lewo, albo w prawo. Natomiast rzeczywiście to zależy. Aplikacja mobilna ogólnie pozwala lepiej kontaktować się z użytkownikiem, wysyłać mu powiadomienia, wysyłać mu notyfikacje, jest lepiej dopasowana do urządzenia, na którym jest wyświetlana, czy to na Androidzie, czy to na iOSie. Natomiast znowu strona internetowa, no właśnie, nic nie potrzebujesz mieć zainstalowane, żeby na nią wejść, z niej skorzystać. Natomiast ma pewne ograniczenia właśnie, jeżeli chodzi na przykład o kwestię komunikacji, ale znowu jej plusem jest to, że nie musisz jej aktualizować poprzez Google Play'a ani App Store'a, no bo wchodzisz na stronę internetową i zawsze dostajesz aktualny content. W przypadku aplikacji część informacji również w ten sposób jest ładowana, natomiast duże aktualizacje no, muszą się odbyć poprzez update samej apki. No i teraz tak, jeżeli mam pomysł na biznes i chciałbym z nim wystartować, wiadomo, biznes nigdy nie jest pewny, tylko go trzeba zderzyć z rynkiem.
Chcę aplikację mobilną, więc muszę albo skupić się na jednym ekosystemie Apple'a albo Androida, albo muszę już mieć dwie aplikacje mobilne, tak żeby żadne grono użytkowników nie czuło się wykluczone z dostępem do niej. Oczywiście w przypadku strony internetowej w ogóle nie ma tego problemu, no bo ona otworzy się na każdym urządzeniu, na każdej przeglądarce. Więc w przypadku aplikacji mobilnej te koszty będą z automatu większe, z reguły dwukrotnie większe, no bo są dwa systemy. Teraz idąc dalej, w jaki sposób użytkownik ma trafić na Twoją aplikację mobilną albo na stronę internetową? No jeżeli to jest aplikacja mobilna, no to o ile się nie mylę, tutaj nie jestem biegły, więc jak coś, to mnie poprawiajcie. Najbardziej efektywnym sposobem trafienia na aplikację mobilną jest to tak naprawdę płatna reklama, gdzie wyskakujesz na Facebooku, gdzie wyskakujesz w sklepach z aplikacjami, czyli Google Playu i App Store. Natomiast w przypadku strony internetowej, która realizuje jakiś Twój pomysł, no to okej, możesz sobie pozwolić na kampanie płatne, ale do tego możesz dołożyć całą kwestię związaną z S E O. Więc wydaje mi się, że w przypadku biznesów, które są pomysłem, nawet bardziej bym się skłaniał właśnie w kierunku najpierw strony internetowej, utworzonej oczywiście w technologii P W A, chociażby po to, żeby można było tam pisać bloga, żeby można było ją pozycjonować, żeby zakres działań, które możesz podjąć, aby przyciągnąć klientów, zainteresowanych, zainteresowane osoby tą aplikacją, był maksymalnie szeroki, a nie ograniczać się tylko do płatnych reklam poprzez socjale. Wydaje mi się, że w przypadku stron internetowych to portfolio, zakres działań, który można podjąć, jest dużo szerszy. Oczywiście jest też spora część wspólna, jak udostępnianie, jak dzielenie się informacjami, że korzystam z takiej aplikacji i bardzo mi ona pomaga, jak wideo recenzje, gdzie można opisać, jak korzysta się z tej aplikacji, w jaki sposób użytkownikom ona pomaga. Jest duża część wspólna marketingu, który można robić. Natomiast wydaje mi się, że więcej, zwłaszcza na pierwszym etapie, gdzie sam pomysł trzeba zwalidować, czy on się w ogóle na rynku przyjmie, to taniej będzie zrobić stronę, portal internetowy, ubrać go w aplikację P W A, która będzie symulowała użytkownikom aplikację mobilną. Będzie to tańsze, będzie więcej możliwości przedstawienia użytkownikom swojego pomysłu, swojej aplikacji, niż zlecenie wykonania dwóch aplikacji mobilnych i do tego ładowania już kasy tylko i wyłącznie w płatny marketing. Chociaż oczywiście w obu przypadkach ten płatny marketing jest, no mówiąc wprost, niezbędny, żeby z czymkolwiek ruszyć. To tyle z poniedziałku. Wątek co prawda mało techniczny, ale mam nadzieję, że taki trochę bardziej oglądowy na to, jak podchodzić do marketingu. Znowu przypomnę case jednego z moich znajomych, który jest tak świadomą osobą, jeżeli chodzi o marketing, że wie, że koszt utworzenia aplikacji, czy strony, czy portalu, czy sklepu to jest bardzo często jedna trzecia całego kosztu, który trzeba na taką inwestycję wyłożyć, no bo dwie trzecie to jest stricte kwestia utworzenia marketingu, rozpoznawalności użytkowników i tak dalej. Dzięki za dzisiaj i słyszymy się jutro.
Cześć, witajcie na podsumowaniu zbiorczym wtorku oraz środy. Mamy aktualnie czwartek, godzinę dziewiątą dwadzieścia trzy. Jadę do biura. Przez ostatnie dwa dni niestety nie udało mi się nic dla Was nagrać, natomiast rzeczy działo się sporo. Głównym zagadnieniem, które w tym tygodniu zajmuje mi najwięcej czasu, są to skrypty, które przygotowuję do nagrań, jakie miałem mieć we wtorek. Niestety mojemu operatorowi Przemkowi coś wypadło, w związku z tym przełożyliśmy nagrania na piątek. Mi takie przełożenie dnia nagrań dało w sumie więcej czasu, żeby jeszcze lepiej przygotować się do nagrań, które będą tak naprawdę jutro między godziną dziesiątą a czternastą, a po godzinie czternastej spotkanie zarządu, więc piątek mam już zapełniony. Natomiast przechodząc do podsumowania ostatnich dwóch dni, bo wiele się działo, zaczynamy od one page'a, który utworzyliśmy dla jednego z komitetów do wyborów samorządowych. Zgłosiła się do nas osoba, kandydat startujący na prezydenta miasta z prośbą o przygotowanie strony internetowej prostej pod kampanię samorządową, gdzie w łatwy sposób będą przedstawieni kandydaci, gdzie w łatwy sposób będzie można pobrać program wyborczy. No i jedyną trudnością w tym wypadku jest tak naprawdę czas, gdzie program ma być ogłoszony we wtorek, jeżeli dobrze pamiętam, a to oznacza, że tak naprawdę na przygotowanie strony internetowej, którą z reguły zakładamy, że będziemy przygotowywać przez trzy cztery tygodnie, no po prostu musimy wyrobić się w tydzień. Natomiast w tym wypadku wiem, że nie będzie to stanowiło problemu, ponieważ mamy już doświadczenie współpracy z tą osobą, która się do nas zgłosiła. Wiemy, że jest to osoba bardzo konkretna, szybko podejmująca decyzje, która potrafi również powiedzieć: zróbcie tak, żeby było Wam łatwiej, bo będzie szybciej. No i w związku z tym mamy do siebie pełne zaufanie, chyba dwustronne. Wiem, że projekt już powstał, uzyskał akceptację, no i został przekazany do zakodowania, co tak naprawdę powinno nastąpić dzisiaj, jutro, tak żeby w poniedziałek mieć jeszcze czas na testy oraz na zainstalowanie na serwerze produkcyjnym. Trzymamy kciuki za kandydata, bo nie o partię tu chodzi, a o osobę. A ja płynnie przechodzę do następnego tematu, którym jest usterka, która się pojawiła na formularzu zgłoszenia zwrotów, który został uruchomiony w zeszłym tygodniu. Cały formularz polega na tym, że podaje się swoje dane, podaje się dane dokumentu W Z oraz wybiera się miejsce, w którym chce się danego zwrotu dokonać. No i pojawił się problem, gdyż przy wyborze pewnego z punktów formularz zwracał błąd z informacją, że proszę wybrać poprawny punkt. Zgłoszenie przyszło w okolicach godziny czternastej, piętnastej. Szybko zweryfikowaliśmy, o co może chodzić. Problem został namierzony i tak naprawdę w ciągu piętnastu do trzydziestu minut poszedł od razu hotfix na produkcję i po problemie. Więc Jaki z tego morał? Liczy się szybka reakcja, no oraz dobre testy, które w tym wypadku jedną z opcji w jakiś sposób przeoczyły. Jest to drobna przesłanka do tego, żeby pewne rzeczy testować jeszcze dokładniej. Kolejny punkt z wczoraj. Otrzymałem akceptację oferty na utworzenie strony internetowej, która miała zbierać dane kandydatów do pracy za granicą, tak żeby oni mogli wpisywać swoje umiejętności, swoje oczekiwania, tak naprawdę przedstawiać swoje C V, które miałoby być w jakiś tam sposób katalogowane, tak żeby później osoba, która poszukuje pracownika, spawacza, sprzątacza, hydraulika, grafika komputerowego, programisty czy kogokolwiek innego, ale z chęcią pracy, z tego co się orientuję, w Skandynawii, mówiłem o tym Wam chyba dwa czy trzy tygodnie temu, no to dostałem informację od klienta, że oferta jest jak najbardziej zaakceptowana i przez stronę polską, i przez stronę skandynawską. W związku z tym wysłałem prośbę o wybranie dogodnego terminu spotkania technicznego, tak żeby sobie omówić szczegóły bazy danych, jak mają być tam przechowywane i katalogowane dane o kandydatach, o użytkownikach. No i termin padł na za dwa tygodnie. Jak więc widzicie, po wysłaniu oferty trzeba się często uzbroić w cierpliwość, ponieważ dwa tygodnie, jeżeli chodzi o proces decyzyjny, jest to jak najbardziej taki standardowy czas, gdzie firmy, gdzie osoby odpowiedzialne za tworzenie stron internetowych zbierają również inne oferty z sieci, ustalają również wewnętrzne akceptacje. No i w związku z tym, jak widać, po dwóch tygodniach pan wrócił ze spotkaniem, które tak naprawdę ma się odbyć za kolejne dwa tygodnie. Co to dla mnie oznacza? No, że od pierwszego kontaktu tak naprawdę do rozpoczęcia realizacji prac tak naprawdę potrzebny jest czas około miesiąca, czasami nawet dwóch. Poszła oferta, dwa tygodnie przerwy jest akceptacja, dwa tygodnie przerwy jest spotkanie techniczne, pozostanie jeszcze podpisanie umowy, no oraz cały briefing, jeżeli chodzi o kwestie związane z grafiką, z designem. No więc ja zakładam, że w tym wypadku projekt ruszy w ciągu półtorej miesiąca, może nawet dwóch od pierwszego kontaktu, no i taki czas trzeba brać w tym przypadku pod uwagę. Kolejny temat to administracja serwerami. W przyszłym tygodniu mamy spotkanie z firmą, dla której utworzyliśmy i administrujemy sklep internetowy. Współpracujemy z nimi już od bardzo wielu lat i po tym długim czasie udało się przekonać firmę, że administrator do zarządzania serwerem w ich przypadku jest niezbędny. W przyszłym tygodniu mamy takie spotkanie zapoznawcze, gdzie będziemy mogli omówić to, na czym nam zależy, usłyszeć również, jakie są oczekiwania drugiej strony, ponieważ Software House wraz z administratorem hostingu, z administratorem serwera powinien być w ciągłym kontakcie. Obie strony powinny zarówno monitorować system, a monitorować serwer, no tak, żeby ta synergia gwarantowała klientowi tak naprawdę bezpieczeństwo, zarówno jeżeli chodzi o software, czyli naszą aplikację, która działa na serwerze, jak i o hardware, czyli o samą maszynę, bo może nie działać kość ramu, co nam się już kiedyś zdarzyło.
A może być to też kwestia tego, że na serwerze, nie wiem, kończy się miejsce i nasze pliki nie mają gdzie się po prostu zapisać, więc na przykład użytkownik się nie może zalogować. Takie rzeczy też się zdarzają. W związku z tym jest to dla nas mały sukces, ponieważ naprawdę przekonanie do tego, że administrator systemu w pewnym momencie, przy pewnej skali biznesu jest niezbędny, zajęło nam naprawdę dużo czasu. No i po prostu cieszymy się na to, że w przyszłym tygodniu będziemy mogli administratora serwera poznać, uzgodnić z nim szczegóły, podzielić kompetencje, podzielić się naszymi oczekiwaniami co do jego pracy oraz jego oczekiwaniami co do naszej pracy. Już dojechałem do biura, ale ostatni temat to zgłosiła się do mnie mailowo pani z pilną prośbą, pilną potrzebą interwencji w jej stronę, w jej sklep internetowy, a mianowicie zaczęła dostawać strasznie dużo spamu. Prośba była jedna: słuchajcie, zainstalujcie mi captchę, ile to będzie kosztowało i na kiedy, ponieważ spam jest tak uciążliwy, że już naprawdę cała skrzynka nie wyrabia, jeżeli w ciągu nocy dostają kilka tysięcy maili, które są spamem, bez konkretnego sensu, bez konkretnego powodu. No i niestety musiałem odmówić, ponieważ strona internetowa, sklep internetowy powstał na PrestaShopie. My się niestety w tej technologii nie specjalizujemy, natomiast to, co mogłem zrobić, no to po prostu doradziłem pani, że biorąc pod uwagę, że PrestaShop jest tak naprawdę gotowym silnikiem sklepowym, to zakładam, że albo w panelu admina jest możliwość zalogowania się i podania tokena do captchy i jej aktywowania, no albo musi się skontaktować z osobą, która tą stronę jej robiła. No trochę mnie to zaciekawiło, że piszę do obcej firmy, zamiast od razu napisać do administratora, czy tam do twórcy tego portalu. Natomiast wiadomo, są różne sytuacje, albo tam nie mają czasu, albo nie chcą, albo chcieli ją zabić ceną. No więc jedyne, co mogłem zrobić, no to właśnie powiedzieć, że albo ogarnie to sama w panelu, no albo powiedzieć, że no taka usługa powinna kosztować, nie wiem, między pięćset a tysiąc pięćset złotych, tak żeby chociaż miała jakiekolwiek rozeznanie, czy ktoś chce z niej zedrzeć pieniądze, czy po prostu rzeczywiście to tyle kosztuje i rzeczywiście potrzeba na to około tygodnia, bo w naszym przypadku kwestia captchy, którą już dodaliśmy do naszej checklisty, raz, że jest w standardzie, a dwa, jeżeli którykolwiek z naszych klientów, którym wpadał spam albo wpada spam, ma z tym problemy, no to tak naprawdę to jest kwestia, nie wiem, dwóch, trzech godzin i wszystko jest gotowe. Od wygenerowania tokenu poprzez zainstalowanie i wrzucenie na produkcję, no i poinformowanie klienta, że temat jest zamknięty i spamu więcej być nie powinno. Tyle z podsumowaniu wtorku i środy. Mam nadzieję, że nagram dzisiaj dla Was podsumowanie czwartku, a tymczasem lecę do biura. Trzymajcie się, cześć. Cześć, witajcie na podsumowaniu czwartku. Dzisiaj mam do poruszenia w sumie trzy tematy. Pierwszy, mega dla mnie ważny, natomiast mało pasjonujący, to kwestia związana z indeksowaniem filmów, ponieważ mamy trzecie podejście już do tego tematu, jak zrobić, żeby Google stwierdził, że film jest głównym elementem strony, no i odpowiednio go polecał użytkownikom w wynikach wyszukiwania, no już stricte google'owych, a nie tylko i wyłącznie jak się wyszukiwania zawęzi do Google Video. No i jesteśmy znowu na etapie testów. W sumie drugi dzień nad tym spędzam teraz z Adrianem, bo stwierdziłem, że warto, żeby ktoś świeżym okiem rzucił na ten temat i być może zauważy jakąś oczywistość, którą ja lub Tomek przeoczyliśmy. No więc eksperymentujemy z nowymi typami podstron, z nowym typem bloczka, gdzie Google'owi staramy się podsuwać te dane w taki sposób, aby już to nie budziło jego jakichkolwiek wątpliwości co do tego, czy film jest głównym elementem strony, czy też nie. Drugi temat, o którym krótko Wam tylko napomknę, to jest kwestia przygotowania skryptów pod filmy, jakie będę nagrywał jutro w studiu. Najczęściej taki proces przygotowania skryptu na prompter zajmuje mi, no to trochę w zależności od ilości filmów, natomiast jakieś trzy cztery dni, gdzie wiadomo, w kilku podejściach uzupełniam to nowe elementy. Najpierw przygotowuję sobie tematy, później przygotowuję punkty do tych tematów, następnie w ramach tych punktów tworzę treść, którą słyszycie i widzicie na ekranach. No a jeszcze w ramach już takiego domknięcia całego procesu przygotowuję dwa elementy, czyli wstęp i podsumowanie, tak żebyście już na początku filmu wiedzieli, o czym będę mówił, czego film będzie dotyczył i czego się możecie spodziewać. Więc trochę odkrywając swój warsztat, tak mam podzielony na takie etapy kwestie związane z tworzeniem filmów, które publikują się na kanale co czwartek o osiemnastej. I ostatni temat z dnia dzisiejszego, no to praktycznie rzutem na taśmę przed wyjściem z biura dostałem maila z zapytaniem o stronę internetową, która będzie dostosowana dla osób z niepełnosprawnościami. Jak w przypadku większości zapytań, najważniejsze pytanie, jakie pojawiło się od razu na początku maila, to było, ile to będzie tak naprawdę kosztować, oraz pan wyraził chęć spotkania, więc oczywiście dostał od razu informację, że najprawdopodobniej strona będzie kosztowała tyle i tyle, natomiast aby potwierdzić tą wycenę, doprecyzować, dopytać, po co ta strona ma być, jak ma działać, czy nie ma być jakichś dodatkowych elementów, standardowo zaprosiłem na spotkanie poprzez link do mojego kalendarza, gdzie możecie zobaczyć, kiedy jestem dostępny, umówić się na pasującą Wam godzinę, więc nie ma nigdy zabawy w głuchy telefon, że ja mogę, ty nie możesz. Jest to mega skrócone, widać od razu wszystkie dni, które są dostępne, widać godziny, w których jestem dostępny, no i wtedy łapiemy się na taką godzinną rozmowę, tak żeby omówić wszelkie zmienne. No i pewnie będziemy z Panem w przyszłym tygodniu na łączach. Jutro jestem praktycznie cały dzień niedostępny ze względu na nagrania, a później na spotkanie zarządu. Wydaje mi się, że to wszystko, co najważniejsze z dnia dzisiejszego. Większość czasu zajął mi YouTube, chyba trzy i pół albo cztery godziny, no to tylko i wyłącznie przygotowywanie skryptów na jutrzejsze nagranie. Więc pozostaje mi życzyć Wam spokojnego dnia i do zobaczenia, mam nadzieję, jutro, a jeżeli nie, to to miłego weekendu. Trzymajcie się, cześć!